Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na twoje życie. Mocna rozmowa.
Dzień dobry, Łukasz Nogaj, witam w Mocnej Rozmowie. Na początek krótkie wyjaśnienie. Dziś naszym gościem miał być pan Robert Prygiel, ale ponieważ jest zawodowo związany z miastem Nysa, tam prowadzi klub sportowy, to z wiadomych przyczyn jest właśnie myślami w, w tej miejscowości. Tym bardziej bardzo dziękuję za przybycie do studia panu Wiesławowi Wędzonce. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień, dzień dobry państwu.
Tragiczna sytuacja na południu, południowym zachodzie Polski. Zaczynają się już zbiórki żywności i potrzeb, potrzebnych artykułów. Różne organizacje pozarządowe te zbiórki prowadzą. Też samorządy zaczęły szykować takie zbiórki. Na przykład prezydent Elbląga już zadeklarował, że prześle sto tysięcy złotych na rzecz powodzian. Czy Radom też powinien przystąpić do takiej pomocy?
Uważam, że tak. I w historii Radomia już takie pomocy były przez samorząd Radomia udzielane innym miastom i uważam, że pieniędzy w tej sytuacji, która jest, która się dzieje w chwili obecnej w południu Polski, tym gminom jest potrzeba jak najwięcej, bo póki co jeszcze woda płynie, ale ona wcześniej czy później opadnie, no i zacznie się szacowanie zniszczeń. Nie ma takich budżetów gmin, które by udźwignęły ten ciężar. Ja rozumiem również, że rząd wesprze w sposób, mam nadzieję, hojny te gminy i w sposób szybki doprowadzi do zatarcia śladów powodzi, natomiast odbudowa będzie długo trwała. Tam ludzie stracili majątki, dorobek swojego życia, oprócz tego, że została zniszczona, dzisiaj patrząc rano w telewizor, widziałem, jak została zniszczona infrastruktura tych miast, czyli trzeba wszystko odbudować. Olbrzymie pieniądze są niezbędne i cieszę się z tego, że rząd zdecydował również o tym, by zwrócić się do Unii Europejskiej o specjalne środki. Mam nadzieję, że takowe zostaną przyznane i ten region zostanie dodatkowo zasilony dodatkowymi pieniędzmi, które są niezbędne w tej sytuacji. Sytuacja jest dramatyczna. Kto nie widział takiej powodzi, to nie może tego ocenić. Ja kiedyś widziałem, wiem, że to jest straszna tragedia dla wszystkich.
Przede wszystkim brakuje tam żywności i wody pitnej. Ostatnio e, miejskie przedsiębiorstwo wodociągowe pomagało Szydłowcowi w takiej sytuacji, kiedy właśnie nie mogli czerpać tej wody zdatnej do picia. Może to jest jakiś sposób na pomoc.
Każdy sposób jest dobry, również dostarczanie wody, ale najbardziej potrzebne są pieniądze, bo ci, którzy tam mieszkają, ci, którzy tam żyją na tych terenach, wiedzą najlepiej, co im w danej chwili jest potrzebne. My możemy tylko gdybać, domniemywać, domyślać się, natomiast ci ludzie, którzy tam żyją, wiedzą, co jest im potrzebne, a Polska jest na tyle bogata, na tyle duża, że za pieniądze można kupić wszystkie materialne rzeczy i dostarczyć im tam, czego potrzebują. Środki transportu, drogi, to wszystko jest niezbędnikiem w tej chwili, by zacząć funkcjonować zaraz po tym nieszczęściu w sposób normalny.
Dziś o dziewiątej rozpocznie się specjalne posiedzenie rządu poświęcone tej sprawie. Natomiast pamiętamy, że ta woda cały czas płynie i fala jeszcze ma dojść do Opola i Wrocławia. Na razie można pokusić się o taką konkluzję, że te większe miasta radzą sobie trochę lepiej z taką sytuacją kryzysową.
Bo są i bogatsze miasta, większe mają większy zasób pieniędzy, większe budżety, większe rezerwy, mogą sobie radzić lepiej, poza tym są skupione na mniejszym obszarze. Natomiast te gminy, które są troszkę dalej, nie są miejskimi obszarami, no to tam jest dużo większe nieszczęście, no bo zalane pola, zerwane mosty, zerwane drogi, to wszystko powoduje, że komunikacja jako taka przestaje działać. Z tego, co słyszałem, również telefonia komórkowa zawodzi, więc łączność również jest trudna. Myślę, że pamiętam, pamiętam sprzed dziesięciu lat chyba, albo piętnastu, kiedy Wrocław tonął. Na dużej części Polski przecież była przepiękna pogoda i siedząc przed telewizorem można było być zdziwiony, że gdzieś tam ludzie walczą o byt.
Zobaczymy w takim razie, jak sprawa się dalej potoczy. Na pewno zachęcamy do pomocy i do zbiórek. Przejdźmy do spraw stricte miejskich, no i niestety politycznych. Czy nie ma pan takiego wrażenia, że radni Rady Miejskiej ostatnio zajmują się w zasadzie sobą?
Ha, trzeba by się zastanowić, po co jest Rada Miejska i jakie są jej cele i co Rada Miejska może. Ale z reguły jest tak, że każda organizacja najpierw zajmuje się sobą, a potem innymi, w tym Rada Miejska wcale się nie różni od innych organizacji, bo to przecież jest pewnego rodzaju organizacje, ale no najpierw trzeba rozwiązać wewnętrzne problemy, żeby na zewnątrz można było w sposób dobry występować.
To o tych problemach. Wojewoda wezwał ostatnio Radę Miejską do przeprowadzenia postępowania wyjaśniającego w sprawie wygaszenia mandatu kolejnego radnego, tym radem razem Łukasza Podlewskiego, który ponoć zarejestrował spółkę i prowadził, dzierżawił nieruchomość od giełdy rolno-spożywczej. Dru- drugi, drugi, druga taka sprawa.
Ale jest różnica. No tak, niech pan dokończy, przepraszam.
No, trochę sprawy się różnią ze sprawą pani Agnieszki Stolarczyk, ale znowu pojawia się ta sama instytucja.
Powiem w sposób następujący. Z tego co wiem, na giełdzie rolnej miasto Radom ma pół procenta?
Pół procenta.
Pół procenta, czyli żadnego wpływu realnego na, na to, co się dzieje z tą instytucją, z tym przedsiębiorstwem nie ma tak naprawdę żadnego. Pół procenta to jest tyle co nic i nie liczy się we wszystkich układankach. Natomiast ja bym się przyjrzał również ustawie o samorządzie, bo czasem, i to moim zdaniem, to jest sytuacja, która jest kuriozalną sytuacją. Okazuje się, że kiedy zostajesz radnym, zostajesz ograniczony w sposób zasadniczy ze wszystkich swoich praw. No i chociażby ten przykład. Zaczynasz swoją działalność gospodarczą na danym terenie. Wiesz czy nie wiesz, to już jest zupełnie inna sprawa, jakie udziały ma gmina w danym, w danym terenie, w, nie wiem, w budynku czy w czymkolwiek. I okazuje się, że popełniasz błąd, bo zaczynasz mieć kłopoty, zaczynasz być wyjęty spod prawa, zaczynasz być przestępcą. Myślę, że ustawa o samorządzie i właśnie o takich rozwiązaniach gospodarczych powinna być poprawiona, bo uważam, że jeżeli już mamy tak traktować radnych, to udział miasta, gminy, wszystko jedno, tej organizacji, której radny działa, powinna być zweryfikowana i znacząca, czyli by radny nie mógł, jak powiem, kombinować przy czynszach. Ja rozumiem, że tutaj czynsze są płacone tak jak każdy inny i były to w sposób światły, według ogłoszenia wynajęte pomieszczenia. Nie wiem, nie znam tej sytuacji, ale tak ja sobie wyobrażam. Jak również wszystkie te udziały, które w spółkach, nie spółkach, zostajesz radnym, zostajesz obcięty, musisz się pozbyć spółki, udziałów i tak dalej. Czyli to, co w życiu żeś się dorobił, jak chcesz być radnym, musisz się pozbyć.
Jeszcze jedno pytanie, nie mogę sobie darować. Słyszał pan wypowiedzi prezesa P P L u z ubiegłego tygodnia na temat portu lotniczego w Radomiu. Jak pan je skomentuje?
Fatalnie. Fatalnie, bo z tego co pamiętam, pan prezes był w Radzie Nadzorczej, chyba był wiceprzewodniczącym Rady Nadzorczej, a teraz komentuje, że są to błędy. Ja uważam, że pan prezes i cały zarząd powinien się wziąć do roboty i spowodować to, by do Radomia latały kierunki te, które są kierunkami obleganymi przez pasażerów. A myślę, że tutaj mam na myśli przede wszystkim kierunek Anglia, Norwegia. To są kierunki, które będą na pewno przynosiły bardzo dużą ilość pasażerów, bo przecież zarówno południowe gminy i powiaty województwa mazowieckiego, jak i województwo świętokrzyskie miałoby znacząco bliżej do nas niż na przykład do Modlina czy też Okęcia. Natomiast nic nie słychać o tym, by Takie rozmowy się działy, a te kierunki, które są w tej chwili proponowane, choć niektóre są oblegane, bo wiem z autopsji, że niektóre kierunki są oblegane i samoloty latają pełne, to jednak tych kierunków jest mało i rotacji jest bardzo mało. Myślę, że trzeba przemyśleć tę sytuację, a ponadto ja uważam osobiście, że w zarządzie P P L-u powinien się znaleźć człowiek, w zarządzie, podkreślam, P P L-u, powinien się znaleźć człowiek z Radomia, który zająłby się lotniskiem radomskim i doprowadził do tego, by ono zaczęło żyć. Bez zaangażowania zarządu w te sprawy nie będzie nasze lotnisko się rozwijało. A pamiętajmy o tym, że gmina miasta Radomia również zainwestowała duże pieniądze w to lotnisko, więc nam się to należy, nam się to należy, to stanowisko, by pilnować naszych interesów, bo w przyszłości przecież będziemy przez długie lata płacić duże pieniądze rok w rok, by to lotnisko funkcjonowało.
I, i będzie je latami spłacać. Dokładnie. Tym komentarzem kończymy. Moim Państwa gościem był pan Wiesław Wędzonka. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, dziękuję bardzo.
Łukasz Nogaj, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Radio Radom osiemdziesiąt siedem i siedem.